Witam bardzo serdecznie wszystkich graczy. Ja jestem Martini, kanał Galaxy. Bartek ze mną dzisiaj ponownie.
Siema.
Cześć Bartek. Robimy teraz, w sumie mamy jeszcze dwie misje do zrobienia plus finał. I robimy teraz misję w terenie. Misja w terenie się odblokowała, więc możemy ją zrobić. Tu mamy przygotowanie zablokowane. Musimy zestrzelić hydrę i... No i jesteśmy już na miejscu. Zobaczymy, co to mamy. No bo czekaj, ja sobie wysiądę. Bo se wsiądę na działko. No i git. A, co chciałem powiedzieć. Tylko prosto jedź. Bo się nie będzie moja perspektywa do niczego nadawać. E, musimy znaleźć hydrę. Bartek, musisz jechać. Ona leci do Sandy Shores, to tam się możesz kierować. A nie, ona sobie lata. Bartek, może zróbmy inaczej. Zatrzymaj się.
No.
Zatrzymaj się i weźmiemy sobie tego. Helikoptera. Dawaj, strzelasz.
Nie widzę. Jest taka pogoda, że nie widzę jej.
Przed nami jest.
Okej, widzę.
Poczekaj, musimy ją dogonić. Tak to nie strzelaj. Jeszcze wybuchniemy gdzieś. Bartek. Dajesz, walisz w nią. Masz namierzanie, czy nie?
Nie.
Nie wiem, czy nam się nam tak na uda, bo ja nie wiem, czy mam lecieć wyżej, czy niżej.
A spróbuj ty, bo ty masz namierzanie, spróbuj.
No zabrałeś mi. Decyduj się.
Dobra, to ja strzelam.
To strzelaj. Musisz mieć celownik na niej. Strzelaj!
No mam!
No nie masz. Byś miał, to byś ją zestrzelił.
No będzie pokazane na perspektywie.
E, może trzeba by było wziąć lasera. Strzelaj! Bartek, jak ja jestem nad nią, to wtedy strzelaj, a nie strzelaj, jak ja na dół patrzę.
No strzelam. Dobra, teraz, teraz ty strzelaj, dobra.
Kurwa. Co jest?
No strzelaj.
Czekaj, za wysoko celownik. A tu w ogóle nie ma tego. Ja celownik mam na niej. <laughs> Zaraz helkę nam rozwali. Bartek, może opresora. Ale opresor to nic nie zrobi.
No.
Zniszczyliśmy go, czy nie?
Jeszcze nie.
Na pewno?
No chyba widzisz.
No nie do końca, bo za nisko jestem. Muszę wyżej podlecieć. Dobra. Po nas. E, dzięki. Myślałem, że...
No co?
Myślałem, przepraszam, że jestem bezpieczny.
<chuckles>
W helikopterze. Ale widzowie, dobrze, że się tak stało, jak się stało, z tego względu, że odbiorę od razu Bartka, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Bo myślałem, że w helikopterze to jednak mi się nic nie stanie.
Leć na wyspę, ja zamówię Sparrowa. Bo nie wiem, czy tu przyjdzie. Musisz trochę na lewo chyba.
Jakaś helka.
Aha, Sparrow jest na ulicy, nice.
No i co? I lecimy do bazy. Tylko się nie rozpierdziel. No ale fuksa. Dobra, dzięki za oglądanie. Misja w terenie zakończona. No i się widzimy w misji numer dwadzieścia osiem, czyli w misji przygotowawczej ostatniej. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
Siema.